Znajdujemy się na terenie Mazurskich Targów Sportów Wodnych. Targi są połączone z giełdą, posezonową giełdą sprzętu pływającego. Odbywają się już od dwunastu lat. Jest to doskonałe miejsce i czas, żeby przyjść, nie tylko jachty obejrzeć, tak jak w halach wystawienniczych, ale również je przetestować w ich naturalnym środowisku, czyli na wodzie. Gościmy wystawców z całej Polski. Są zarówno jachty motorowe, jak i żaglowe, osprzęt, nawigację, ogrzewanie, wszystko to, co jest potrzebne do wypoczynku na wodzie. W tym roku jest więcej jachtów motorowych niż żaglowych, ale to jest ogólny trend, który już można zaobserwować na tego typu imprezach od kilku lat, co widać też również na wodzie.